Sponsorem prezentów dla gości jest kingpromotion.pl, agencja reklamy.
Rekuperacja w domu. Beznadziejna rzecz. Chyba nie warto.
Dobra, witaj Krzysztofie.
No hej.
Nie wiem, czy będziesz się dobrze czuł tutaj, wiesz, przed taką małą kamerą, bo ty zazwyczaj występujesz przed większymi kamerami.
Oj to.
Pochwal się troszkę, czym się przy okazji zajmujesz, bo ty masz w ogóle dużo, jesteś człowiekiem renesansu, dzieje się dużo w twoim życiu, ale wiem, że też tam widziałem cię parę razy w niektórych produkcjach.
No to właśnie gram stremowanie i nerwy i jak amator się zachowuje, głos mi się trzęsie, ale no, tak naprawdę no bez przesady. Sam wiesz, czym się głównie zajmuję. Ale hobby trzeba mieć. Teraz może zdradzę kawałek, że gdzieś tam z Piotrem Adamczykiem, z Mecwaldowskim od marca wchodzi jakiś fajny serial na Polsacie. Tam gdzieś miałem jakieś fajne epizody w kilku odcinkach. Zapraszam. No i to jest hobby. Ty też masz pewnie swoje hobby jakieś.
Zgadza się, znaczy też wiem, że masz jeszcze jedno hobby, które w zasadzie podzielamy razem. Może nam trochę tam pokażesz później.
No to czemu gitary nie przyniosłeś? To już byśmy grali tutaj.
Wiesz co, może gitara to jest w maszynowni, to raczej nie, to później może w innym miejscu złapiesz.
No to tak.
Dobra, Krzysztofie, spotkaliśmy się tak naprawdę w trochę innym temacie. Ja wiem, że tutaj są ciekawsze i pewnie wszyscy teraz już są, że tak powiem, zakręceni innym tematem i już będą czekali do kiedy? Kiedy się zaczyna ten film?
To niech sobie cofną i usłyszą.
Usłyszą, dobra, okej. Chcielibyśmy porozmawiać o rekuperacji, bo Krzysztof sobie wybudował bardzo ładny i fajny domek, taki, który ja bym chciał mieć, czyli nie 300 metrów. Nie buduje się domów 300 metrów, bo 300 metrów to później zostajecie we dwoje i mieszkacie w domu i się ganiacie i nie wiesz, gdzie masz żonę znaleźć w ogóle. <laughs> Więc nie buduje się takich domów, buduje się fajne domy, które mają 120-150 metrów max. Krzysztofie, opowiedz trochę, bo dużo widzów było zainteresowanych ogólnie rekuperacją i pisali o tym, jak to działa, z czego to jest zrobione, dlaczego to tak działa i w ogóle, w ogóle. My oczywiście będziemy opowiadali jako użytkownicy, żeby nikt nam nie zarzucił.
Tak jest. Ekspertami nie jesteśmy, ja tym bardziej nie, od pół roku jestem szczęśliwym użytkownikiem takiej oto centralki. Ona się fachowo chyba nazywa Valox 110 MV.
Aha.
Nie, stój, tu jest ok, gdzie tam będziemy się tu w tym wąskim korytarzu cieśnić, jest ok.
No, dobra. Mhm.
Słuchajcie, dom jest jeszcze w trakcie kończenia. Mieszkam od pół roku i powiem tak.
Możecie nie mieć klimatyzacji, możecie nie mieć garażu. Rekuperację należy mieć. Dlaczego? Zapominamy o alergiach tak naprawdę, bo filtry, które są w środku, ja tam z doświadczenia wiem, bo troszkę moje dzieci są alergikami, ja również. Taka rekuperacja to jest zbawienna rzecz. Filtry F7, tam chyba jest jakiś filtr główny i pomocnicze G4, też fachowo, tak gdzieś doczytałem. Bardzo ładnie, tak jest.
Instrukcję czytałeś.
Bardzo, nie no, bo użytkując ją pół roku musiałem się no, gdzieś tam doczytać instrukcji, gdzie wymieniać w taki sposób prosty, jak każdy użytkownik.
Aha.
I naprawdę tam jest taka fizelinka, którą się wyciąga, czyści bądź wymienia za grosze i korzystamy dalej. Dzięki temu w sezonie mam tam 3000 komarów pewnie złapanych, a teraz w sezonie grzewczym pełno jakiegoś czarnego pyłu, pewnie smogu i z różnych, różnych innych rzeczy, oczyszczaczy brudnego powietrza. Słuchajcie, naprawdę szczerze powiem, nie wyobrażam sobie domu bez rekuperacji ze względu na to, że domy są teraz budowane w tej klasie, ja to nazywam termosu, więc no musimy mieć gdzieś to powietrze, a znowu otwieranie, uchylanie okien wpada w zimę nam zimne, lodowate powietrze, a w lato nam wpada bardzo gorące. Dzięki takiemu rekuperatorowi możemy mieć fajne, lekko odzyskane ciepło za grosze.
A powiedz, Krzysiu, bo tak, tutaj słyszymy taki szum.
Mhm.
Czy w domu ten szum nie jest przeszkadzający? Czy słyszymy w ogóle ten dom, w domu szum, czy tego nie słychać?
Tu już powiem z doświadczenia własnego, bo poniekąd, jak pewnie będziesz się mnie chciał spytać, ile to kosztowało, sam kładłem sobie, no nie zupełnie sam kładłem, ale tutaj u kolegi próbowaliśmy podejrzeć, jak to się robi i kładliśmy te, to pompa się załącza,
Mhm, tak, też.
zakładaliśmy te rurki. No i wszystko zależy od jej jakości, jak daleko jest ta rurka i to się składa wszystko na odbiór później zewnętrzny, akustyczny. Poza tym dobór samej centrali, jeśli dobierzesz można trochę mniejszą, ale to wtedy trzeba ustawić ją, nie wiem, na 70-80% skuteczności i wtedy no, słychać diametralną różnicę w hałasie.
Ale w ogóle czuć jakiś taki podmuch powietrza w domu, czy w ogóle nie?
Podmuchu powietrza, no może delikatnie jak stoisz pod czerpnią, ale kto stoi czy pod czerpnią, czy pod wyrzutnią, kto stoi, kto montuje, na pewno łóżka bym sobie nie postawił pod wyrzutnią i chyba nie, też nie, chyba nie.
Wyrzutnią. Chyba że latem. Też nie.
To ma się ładnie wymieniać i mamy być z tego szczęśliwi.
Mówiłeś o filtrach. Czy na przykład ty mieszkasz dopiero pół roku, ale czy przy tych, to się nazywają
Mhm. Jakoś się nazywają anemostaty może, no.
te wyrzutowe.
Takie dziurki w suficie.
Czy tam się, nie wiem, pojawia jakiś Kurz, coś takiego, bo też niektórzy piszą, że strasznie brudno przez
To wszystko zależy tak naprawdę od tej centrali, od wykonania całego. Jak są nieszczelne te anemostaty, gdzieś tam dochodzi jakieś powietrze, coś tam się dzieje. Jestem przekonany, że zaciąga brud i brzydko powiem syf. Wszystko zależy od konserwacji urządzenia, od czyszczenia, od tego, w jakim miejscu mamy prawdopodobnie założoną czerpnię na zewnątrz, bo przecież skądś to powietrze musi być wymieniane.
odczyszczenia filtrów. Mhm.
Jeśli mamy z tamtej strony pod czerpnią, ktoś mi zapali papierosa, no to wiadomo, że wciągnie się ten dym papierosowy do środka.
Ciągnie.
Zapachów to nie zatrzyma oczywiście jakieś tam grubsze cząsteczki. Także nie, to o czym byśmy nie rozmawiali. Jeśli dobrze założona rekuperacja, to są tylko i wyłącznie same plusy. Plusy. I tu nawet mówię szczerze, ktoś może zarzucić, wspominałeś tutaj, rozmawialiśmy wcześniej o suchym powietrzu. No to może być delikatny minus, bo rzeczywiście przy odzysku ciepła na przykład gdzieś tam jest nawiewane to cieplejsze powietrze, ale to żaden problem, jeśli mamy to na tyle ustawione, że wpada nam to powietrze, wymienia, a nie, że wdmuchuje nam od razu gorące powietrze jak z mikrofalówki czy z piecyka jakiegoś, no to tu się nie przejmujemy i cieszymy się naprawdę czystym, fajnym powietrzem.
No właśnie.
Poza tym ustawienie pracy tutaj mamy za pomocą, możemy internetu, telefonu, podłączony do internetu, wtedy możemy telefonem obsługiwać.
Dobra, powiedz mi, jeszcze jest taka, poczekaj, miałem taki temat bardzo istotny, który też zapytanie. W ogóle nie doszliśmy do ceny w końcu. Wykonanie takiej rekuperacji w domu, tak jak u Ciebie mniej więcej możemy to zdradzić, ile to kosztowało, jak to wyglądało?
Orientowałem się wcześniej, jak się zacząłem tu budować. No w tej chwili jest to prawie 2 razy drożej, wszystko drożeje, ale powiem Ci tak, jeśli liczysz na fachowość i kogoś, kto już ma doświadczenie, no to oczywiście się jakoś tam liczą i tutaj w zależności od doboru rekuperatora, który na taki dom do 150 metrów wtedy musiał, nie było tańszego, nie było lepszego, może bez sensu, to jest koszt do 10 tysięcy złotych za rekuperator, za stację rekuperator.
Jak wszystko. Mhm.
Reszta jest to rozprowadzenie całego sprzętu, czyli orurowania, jakichś tam innych rzeczy. No i tutaj też ktoś może sobie przy budowie domu już mieć te dziurki zrobione na te otwory w suficie, a ktoś może dopiero wiercić, więc każdy odwiert to jest kolejny wzrost pieniędzy.
Mhm.
Finalnie ja skorzystałem z takiej teraz dobroci, czyli Jest taki fundusz, który zwraca za czyste powietrze, które zwraca, więc tu udało się i tak naprawdę fajnie.
Czyste powietrze. Udało Ci się też coś tam. Warto korzystać. Ja też korzystałem i też dostałem.
Warto.
Tylko nie wiem, czy teraz jeszcze jest na nowe budynki.
Jest, na pewno.
No to widzicie, czyli rekuperacja.
16 tysięcy złotych mnie finalnie to kosztowało.
No to po prostu oczywiście, że warto.
Ale powiem tak, ale można bardzo zaniżyć te koszty, czyli sam rekuperator to był koszt w moim przypadku 8 tysięcy złotych. Reszta, no to wiadomo, robocizna plus jakieś dodatki i inne rzeczy.
A pewne rzeczy można zrobić też samemu, bo to nie jest trudne.
Słuchajcie, położycie sobie te rurki sami, to jest żaden problem. Kupić fajne rurki, one nie są drogie.
Po prostu istotne jest, żeby ktoś to spiął, kto ma pojęcie.
Tak.
Pytano mnie też, jak to wygląda z regulacją tego. Czy tylko regulujemy na tych amenostatach, czy tam jak one się nazywają, przepraszam.
<laughs> Ale mocno.
Jak?
No nie wiem, no ja tam jakoś możemy je gwizdki nazywać, no, na gwizdkach.
Gwizdki w gwizdkach w suficie. Czy tylko tam regulujemy, czy w centrali jest jakaś, nie wiem, możliwość regulacji, że, nie wiem, do tego pomieszczenia ma więcej tego powietrza iść? Jak to w ogóle wygląda?
Słuchaj, to ja Ci już tak nie powiem fachowo, czy w tej centrali jest taka możliwość mechanicznie wyregulowania oddzielne pomieszczeń. W tej chyba nie ma. Czy w innych są, też Ci nie powiem. Na pewno są programy, które sterujące, które gdzieś nam to powietrze regulują. Chodzi pewnie o wentylatory w środku, to również. Również o ilość powietrza nawiewanego i wywiewanego, żeby zrobić tak zwane podciśnienie w domu, żeby szybciej wyprowadzić pewnie jakieś to pewnie bardziej kominkowe to się nazywa, gdzieś widziałem.
I tutaj, jak przepraszam Ci przerwę, ale akurat wszedłeś w taki temat, który chciałem Cię wcześniej zapytać, a zapomniałem, bo też fajna rekuperacja, przynajmniej słyszałem o tym, że tak można, nie wiem, żona smaży ryby.
O. Mhm.
I w domu nam się, że tak powiem, pachnie, niektórzy to lubią, niektórzy nie bardzo. Czy faktycznie rekuperacją można tak szybko wygonić, że tak powiem, zapach?
<laughs> Nie znam, kto lubi. Można. Ale nie zalecam, no, po rybie akurat, no bo gdzieś tam ten, tutaj tym czymś takim to powinien się wyciąg zająć, bo teraz ten.
Rozumiem, ale ogólnie jeżeli na przykład, nie wiem, no zdarzy nam się sytuacja jakaś,
To słuchaj, no to dlaczego porównałeś to do ryby? No, jesteśmy ludźmi, każdy korzysta z ubikacji i może zacznijmy od tej sprawy, bo jeszcze do ryby to można się przyzwyczaić, ale już jeśli wchodzisz do ubikacji, która niekoniecznie...
jak jest pieczona, nie można.
<laughs> Ubikacja pieczona, nie wiem, a no ryba może...
A ja wiem, wiesz, bo jestem na tej diecie, a wy wiecie o tym, więc...
Ale słuchajcie, to sprawdza się przy, nie wiem, przy braniu prysznica, przy właśnie innych bardziej fekalnych rzeczach w łazience, gdzie nie ma, w ubikacji, gdzie nie ma innych źródeł wywiewu.
Mhm.
Tak, potwierdzam. Niektóre mają możliwość tak zwanego tego turbowywiewu i rzeczywiście Minuta, dwie, nie czuć zapachu. To wszystko zależy od skuteczności tak naprawdę takiego rekuperatora i tak, po rybie też wszystko <laughs> wydmucha.
Mhm. Odnośnie czerpni wyrzutni. Ktoś tutaj też zadał takie pytanie, czy w jakiś sposób trzeba zabezpieczyć. W ogóle tak, czerpnia i wyrzutnia w Twoim przypadku jest na ścianie,
No, nie mogą być za bardzo blisko siebie, żeby się nie okazało, że to, co wyrzuca, to od razu pobiera, to już na pewno trzeba zachować coś takiego.
to od razu pobiera.
No nie może być w miejscu, gdzie się za bardzo gdzieś nagrzewa to powietrze, no bo wiadomo też, bo też dokładnie, bo by pewnie w lato zamiast nam schłodzić do środka, to byśmy mieli nagrzane powietrze.
Czyli na pewno nie południowa ściana.
Jakoś zabezpieczone, żeby też jakieś zwierzątka typu kuna czy coś tam nie weszło i żeby nam się coś tam nie wlało. No i chyba rzeczywiście z tego gdzieś to ktoś czytałem, czy ktoś powiedział, że powinno być rzeczywiście na tej zachodniej ścianie, nie wiem czemu, ta czerpnia zachodnia, taka pewnie północno-zachodnia, nie mam pojęcia, to wszystko pewnie w zależności od ukształtowania budynku i jakichś tam innych rzeczy.
Zachodnia czy północna? Zachodnia.
No niektórzy montują, wykorzystują rekuperację do tego, żeby sobie gdzieś tam jeszcze schłodzić pomieszczenie.
Latem.
Nie jestem ekspertem, żeby Ci odpowiedzieć na to pytanie. Powtórzę się, z wszystkiego bym zrezygnował, z rekuperacji nigdy.
Nigdy. Wiadomo, że koszt jest jakiś tam jest, prawda? Jedni mogą kupić w cenie Mercedesa, drudzy mogą kupić w cenie Fiata, bo są różne rekuperatory i tak dalej. A powiedz mi, jak jest ze zużyciem energii? Jesteś w stanie to w ogóle ocenić, czy...
Jasne. Szczególnie, że sam wiesz, że też się bawię w tą elektrykę troszeczkę, ale to wszystko trzeba zbilansować. To, co daje nam rekuperator, czyli ten odzysk ciepła, ogrzewanie, ja tutaj się grzeję gazem. Jestem przekonany, że wzrosłyby bardzo, gdybym sobie otwierał, nie wiem, uchylał leciutko okno, albo, nie wiem, coś innego robił.
Okno.
On rzeczywiście delikatnie, można sobie regulować tą temperaturę nawiewu, jeśli ma odzysk ciepła. Mój, w tym przypadku mój ma. Sprawdzamy na tabliczce znamionowej maks pobór zużycia, to wiemy, ale z doświadczenia tak naprawdę dopiero później uzyskujemy. Ja już zapłaciłem ze 3 rachunki za prąd i wiem, że rzeczywiście to jest porównywalne, nie wiem, może do włączonej żarówki 30-watowej jakiejś i sobie 30-watowa żarówka ciągnie.
Mhm. Żarówki. LEDowej.
To wszystko zależy od tego, czy mamy, tak jak teraz, dużą wilgotność powietrza, zimno, odszaranianie i jakieś inne, więc ta grzałka wtórna, tam są chyba dwie i ta druga pomocnicza, czy ta główna, gdzieś tam bierze ileś watów. Ale ja kiedyś tutaj bardzo łatwo sprawdzić, słuchajcie, przy największym poborze podłączyć sobie do gniazdka liczniczek taki za 20 zł, który pokazuje nam faktyczne zużycie, jest minimalne.
Tak. Bo wytłumaczmy jedną rzecz, ja też nie wiem, dlatego chętnie Ciebie zapytam.
Tu się
Rozumiem, że tam jest jakaś grzałka, która... No bo tak, ogólnie zasada Działania rekuperatora jest taka, że wychodzi nam ciepłe powietrze z domu, ale mało czyste, że tak powiem, i powietrze wchodzące zimne ogrzewa się od tego ciepłego, które wychodzi, tak czy nie?
Tu też takim ekspertem nie jestem, bo tu są chyba ze trzy takie moduły różne. Tutaj jest krzyżowy, czyli gdzieś to tak pod prostopadło się koło siebie miesza, czyli tak jak mówisz, że wychodzące i wchodzące gdzieś się tam.
Mhm. Ale grzałka też wspomaga ogrzewanie.
Grzałka pewnie jest bardziej tutaj chyba do odszraniania, żeby się nie zbierał pewnie szron. To jest chyba, teraz się chyba odchodzi nawet od tych krzyżowych. Nie wiem dlaczego. Może właśnie dlatego, że ludzie montują to na gdzieś w nieocieplanych miejscach. No to też jest istotną rzeczą, żeby ktoś to z przemyśleniem instalował, a nie taki rekuperator jakby mi na strychu założył, gdzie jest minus pewnie 10 w tej chwili, to pewnie by było zaraz po rekuperatorze i tyle. Akurat przy tym modelu to tu się tak to jakoś napędza, jakaś turbina krzyżowa, która gdzieś to coś tam robi, ale bo są jeszcze te wirnikowe.
Rozumiem. A czy zauważyłeś coś takiego przy tych wylotach, wlotach na zewnątrz, żeby przy mrozie, nie wiem, zamrażało się te...
Chyba za krótko ja korzystam, ale no już mieliśmy po minus 17, po minus 20.
Nie, minus 20 było. Mhm.
I to, co powiedziałem, nie widzę na razie żadnych minusów plus rzeczy, które by mnie niepokoiły.
Mhm.
Kiedy nie korzystałem z tego w tamtą zimę, no bo budowaliśmy się, ale już miałem założony rekuperator, no to jak najbardziej przez te otwory pewnie rurowe gdzieś ta wilgoć się zbierała, skraplała i rzeczywiście tu była woda. W tej chwili jak to działa non-stop, bo ważną rzeczą jest, słuchajcie, nie wyłączamy rekuperatora. Tu pewnie pytanie ktoś powinien zadać, czy w lato otwieram okno, to wyłącz rekuperator. Nie. Niech on sobie chodzi na tych wolnych obrotach. To jest podobnie jak z samochodem. Nieużywany samochód stojący, to żadna oszczędność, stojący na podwórku. Po roku może się okazać bardziej zużyty niż ten, który jeździ sobie delikatnie, powoli. Rekuperator ma nam służyć przez cały okres, czyli przez lato i zimę, oczyszczać nam powietrze. Tam są te filtry, które nam blokują jakieś, mieszkamy w lesie, to na przykład jakieś pyłki, nie pyłki. Czyli w lato jak najbardziej niech on sobie na wolnych obrotach, bo możemy regulować, niech sobie on chodzi i cieszmy się czystym, czystym i fajnym powietrzem.
Mhm.
No poważnie się zrobiło.
Tak, poważnie, ale dobrze.
To może w końcu zagramy na tej gitarze. No.
Myślę, że chyba do tego przejdziemy.
A ty zarecytujesz wiersz.
A ja, <laughs> nie, ja mogę ci zaśpiewać do tego, co ty będziesz grał ewentualnie, ale nie wiem, czy ktoś będzie chciał tego słuchać akurat.
<laughs> To nie, to już przy następnym spotkaniu może, no.
Tak jeszcze, wiesz, przeglądam sekundeczkę tylko pytania, które były od naszych oglądających, czy nie, co za suche to już wiemy, że bywa za sucho, ale to...
No to można...
No to teraz się pokażę, co tam za syf się zgromadził.
A i to prawda, i dlatego czekałem, zazwyczaj wymieniam Sobie na początku miesiąca, a specjalnie czekałem, żeby pokazać Ci, co jest po półtora miesiąca niewymieniania filtrów. Sam z ciekawości jestem ciekawy, co tam zajrzymy.
Co tam się będzie?
Oczywiście tutaj mamy to, co mówiłem, podłączenie również do internetu i możemy sterować sobie to przez aplikację. A teraz pokażę, jak prostą rzeczą jest wymiana filtrów. Teoretycznie powinienem zatrzymać, ale on ma taki i zacząć wymieniać, ale on ma taki fajny bezpiecznik, że jak otworzę klapę, to prawdopodobnie sam się zatrzyma. Dokładnie, słyszeliście.
O, dokładnie. Cichutko.
Czyli to jest fajna rzecz i to jest takie nasze całe cudo. I słuchajcie, tu jest...
Aha. Wiesz co, wezmę to od ciebie może, co? Będzie ci wygodniej?
Nie, trzymam, co ty, daj spokój, dam radę.
A.
No i tu jest ten filtr główny, taki duży, a na nim fizelinka. To jest po półtora miesiąca, czyli teoretycznie nie jest źle. To powinno być bialutkie, ta fizelinka na wierzchu.
Bielutkie. Mhm.
Ja ją sobie wyczyszczę.
I to jest wlot czy wylot? Wlot.
To jest wlot. Tędy wchodzi powietrze i filtruje się
Mhm. Filtr.
najpierw przechodzi przez tą fizelinkę, a później przez...
To może jednak wezmę to.
Nie, no sobie tak oprę. O, już. Niech stoi. No i to jest taki. To ten filtr też już jest do wymiany, bo już jest od ponad pół roku tutaj, więc widać, że też już troszeczkę czarny. I to jest najdroższa rzecz chyba, tak mi się wydaje. Pewnie w granicach 200 zł raz w roku, nie częściej, naprawdę nie trzeba. Wystarczy tą fizelinkę, ona powinna być czyściutka, co zrobię pewnie po Twoim wyjściu i wyczyszczę. Także prosta, <laughs> dokładnie, prosta rzecz, wkładamy taki filtr z fizelinką, cieszymy się czystym powietrzem.
Sprawdzimy, sprawdzimy, sprawdzimy.
Druga sama fizelinka, czyli to, co z domu nam wychodzi. Widać, że jednak jak remontuje się dom, to widać, jak się kurzy w domu. To jest nasz kurz.
No i też jest to, że ty się w zasadzie od niedawna mieszkasz, więc ten kurz gdzieś był pogromadzony też.
Jest pełno tego kurzu, odkurza się, ja jeszcze przecież sam, wiesz, gdzieś tam jeszcze coś maluję, coś skrobię, więc to zobaczcie, co się dzieje mimo czystego powietrza, to jednak gdzieś coś nam się dzieje w domu, gdzie się kurzy, to normalne i wyciąga ten kurz również i zostaje tutaj.
Aha.
Więc wiemy tak naprawdę, czy my jesteśmy bardzo czystymi użytkownikami chałupy, czy niekoniecznie. Nie, no i to jest tyle. I to sobie robię raz na, ja przynajmniej tak robię sobie, że raz na miesiąc, raz na półtora miesiąca sprawdzam, wymieniam fizelinkę, tyle. Więcej mnie nie kosztuje to nic.
Z tą regulacją, bo też chciałbym zobaczyć, bo rozumiem, że w domu sobie jest jakiś...
No to możemy pójść, pokażę Ci wszystko.
To pokażemy jeszcze to. Dobra, to przechodzimy w takim razie stąd i zaraz zobaczymy, jak ta rozmowa potoczy się dalej.
No i do zobaczenia.
Tak jest. Słuchajcie, żeby nie było, nie tylko ja korzystam z garażu, nie do samochodu, prawda? Więc Krzysztof, widzę, że masz garaż, samochód będzie stał, tak?
Oczywiście.
No i gumek.
Jaki kumek?
Takie są do mikrofonów specjalne.
Jakie?
No gumki.
A po co?
Żeby się trzymały lepiej.
A, dobra, no to widzisz, no ale to my mamy bardzo mały budżet, dlatego to tak jest.
To nazywają gumki. No właśnie.
Dobra, to jest właśnie ten sterowniczek, który jest od rekuperacji, tak?
Dokładnie.
No i co my tu możemy zrobić? Co my tu widzimy w ogóle, może tak?
No, tu jest akurat widzimy, że pracuje w trybie nazwanym ogólnie w domu. Prawdopodobnie można sobie zmienić jakąś tą nazwę, aczkolwiek tak producent nazwał z automatu. Mamy wykres nawiewu i temperatury z zewnątrz idzie minus 6, wpada po ogrzaniu plus 18. Oczywiście możemy to regulować. Jak? W bardzo prosty sposób. Najpierw możemy sobie jeszcze w informację zajrzeć, czyli nawiewane powietrze 5 stopni, robi się z tego 18, właściwie jest ustawione na 5, a zrobiło się 18. Resztę pewnie doczytacie w instrukcji. Na dole nas najważniejsza rzecz interesuje, czyli czy w tym momencie działa ten odzysk ciepła. Tak, działa. Oczywiście jest tak zwany bypass, który przechodzi przez ten rekuperator w sposób omijający odzysk ciepła. Kiedy nie potrzebuje, nie musi pracować. I tyle. Możemy tu sobie regulować jeszcze prędkość wentylatorów. U mnie ustawione jest na 37%. Naprawdę, uwierzcie mi, to wystarcza przy tej wielkości rekuperatora. W domu radzi sobie świetnie. I tyle, ale możemy sobie zwiększyć i zobaczycie zresztą, że to będzie na turbo. Za długo gadam, powiem o jakiejś innej rzeczy. Słuchajcie, na przykład chcemy sobie w tym momencie to, co mówiłem, przewietrzyć mieszkanie. No to mamy coś takiego i to jest tak zwane to turbo, booster w tym momencie nazwany. I rzeczywiście prawie w 100%, a właściwie pewnie w 80% zaczną one powoli jak samolot startować. Nie wiem, czy to usłyszysz.
Już słyszę. I teraz faktycznie dopiero słychać, bo do tej pory w zasadzie, powiem Ci szczerze, ja się Ciebie nawet na samym początku rozmowy pytałem, czy rekuperacja działa. To Ty powiedziałeś, że działa, a ja jej nie słyszałem, więc te obawy ludzi o tym, że nie wiem, będzie wiało w domu, to raczej są takie zasłyszane, coś w stylu, że pompa ciepła nie będzie grzała.
No, oczywiście, tutaj kwestia wszystkiego dobrania i ktoś może mi zarzucić 37% to za mało. Nieprawda, na te pomieszczenia wystarczy, to też w zależności jak daleko mamy otwory, te orurowanie, bo jak ktoś ma rzeczywiście 5 km tych rur na górze, no to rzeczywiście może te 37% wentylatora nie wystarczać, bo nie zrobi się tak zwane sprężone czy rozprężone powietrze.
Wystarczy. Tylko że to jest... Będzie za mało. Dobra, a tutaj mamy pomieszczenie takie kuchenno-salonowe i tutaj mamy co?
No, prawdopodobnie wywiew. <laughs> Dlaczego prawdopodobnie? Bo robi nam w tej chwili za co? Za właśnie taki wywiew kuchenny.
A z tamtej strony mamy nawiewy.
Nawiewy, tak?
Jeden.
I na taką powierzchnię salonu rzeczywiście doradzono mi, żeby zrobić dwa. I to jest naprawdę świetny pomysł. Za Zapomniany chwyt, uścisk dłoni na dzień dobry znikł. Covidowy rytm, znowu bije niespokojny bit. SARS, kołysanka, SARS, kołysanka. SARS, kołysanka, SARS, kołysanka. SARS, kołysanka, SARS.
Dobra, Krzysiu, bardzo Ci dziękuję, że pomogłeś nam przybliżyć ten temat, który bardzo interesował naszych widzów, czyli rekuperację. Chciałbym tutaj dzięki naszemu sponsorowi, takiemu małemu, który nam, że tak powiem, przygotowuje prezenty dla naszych gości, wręczyć i jeszcze raz podziękować. No możesz zajrzeć, zobaczyć.
Zasady savoir-vivre mówią, że trzeba zajrzeć. O, 20 tysięcy złotych.
O tym miałeś nie mówić, tak? Bo później będzie, że tutaj z YouTube'ów nie wiadomo jaka kasa płynie.
No, nie, słuchajcie, słuchaj, ja bardzo ci dziękuję, że mnie w ogóle jakoś znalazłeś. To może nie, zrób, to tak się robi, tak.
<laughs> A, to faktycznie to musi być taki... Nie wiem tylko, czy nie za duża dla ciebie, słuchaj, ale to najwyżej do spania będziesz miał.
To mogło być. O, widzisz i to jest...
Do spania, bo już mniejszych nie ma, wiesz? Dla mnie jest za mała, nie?
<laughs> Bardzo dziękuję, naprawdę.
Dziękuję bardzo. I kochani, do zobaczenia w następnym odcinku. Zapraszam oczywiście, żebyście zadawali pytania. Krzysztof, jak będzie potrafił, to Wam odpowie w komentarzach, mam taką nadzieję, chociaż jest bardzo zapracowany, więc nie wiem, czy znajdzie dla nas czas, ale daj Boże, że tak.
Oj tam, oj tam.
Bardzo serdecznie dziękuję i do zobaczenia.
Ja bardzo dziękuję. Wszystkiego dobrego.
Piąteczka. Tą kasę to zaraz, dobra, tylko wyłączę kamerę.
Tak jest, nie, to ja już wezmę, bo tam sztuczny wyciąłem je.
Tak?
Te.
Dobra, okej.
No i tfu. <laughs>